No.
Siemanko, siemanko, z tej strony MasnyJimmy, ze mną jest CzosneQ. I w ogóle nie wiem, czy ta seria przejdzie, ale jak przejdzie, no to, to będzie fajnie.
Witam.
Jeżeli odcinek Ci się spodoba, no to zostaw na końcu łapkę w górę, nie, nie zapomnij o subskrypcji, jeżeli jesteś nowy na tym kanale. No a co, my lecimy dalej. Jak widzicie, tutaj mamy nowego save'a, w sumie to gramy na nim drugi dzień dopiero tak jakby. Więc teraz tutaj Jakub, czyli bardziej do, bardzo doświadczony tutaj Minecrafter robi, <clears throat> robi farmę. Sobie zejdę tutaj. Tak, to jest serwer bez żadnych cheatów praktycznie i tutaj no jest stone drop, no to takie coś, co wylatuje wam, pokażę wam, wylatuje, o, wylatują sobie itemki. To jest akurat bardzo praktyczne. No i co, może ty teraz coś powiesz? Opowiedz coś.
Co ja mam, co ja mam powiedzieć? Nie wiem.
No, opowiedz coś naszym widzom.
Kiedyś gra, kiedyś nagrywałem na YouTube, ale jakoś mi się odechciało w międzyczasie i po prostu tak wyszło, że jakoś tak.
Link, link do kanału będzie w opisie.
Ja już dobre półtorej roku nie nagrywam, ale powiem tyle. Ja się już od dwóch lat zbieram na porządne nagrywanie i do tej pory nie wychodzi, więc
Czekaj, jak jest ten pasek, na czer- jak są te paski na czerwono, to trochę może przyciszę, co? Bo tu przestery chyba są w O B S-ie.
nie wychodzi mi to. Może kiedyś się uda.
Miejmy nadzieję.
A jak się uda, to jest tam naprawdę bardzo wartościowy content, więc
Content minecraftowy jest akurat fajny. I w ogóle jest...
nie sam content Minecraft. U mnie nie ma contentu Minecraftowego, u mnie jest content y, głównie z Minecrafta, F N A F-a, y, fangame'ów F N A F-a, fangame'ów też Undertale'a i tak dalej.
No i powiem wam tak, że...
Ale głównie, ale głównie, głównie przeważa Minecraft, więc
Mhm. No co, no u mnie, u mnie były piosenki, no teraz, teraz będą, będzie trochę gier, może jakaś piosenka jeszcze wejdzie, ale to nie wiem. Nie jestem co do tego przekonany, bo na razie nie mam pomysłu na, na teksty, nie tyle co ten.
nie ma, on nie ma pomysłu na życie.
No też, no, dlatego głównie tu jestem, nie? Zobaczymy, jak to, jak to pójdzie nam. Miejmy nadzieję, że, że będzie dobrze i damy radę coś z tego, z tego zrobić. Jak będziecie chcieli, jeżeli to przejdzie, no to zrobimy za niedługo live'a. Będziecie mogli napisać coś. Nie wiem, dziwnie się czuję, bo ogólnie ja kiedyś miałem kanał też inny na YouTubie i chodzi o to, że dawno, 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 dawno nie prowadziłem, nie prowadziłem odcinka ani live'a.
Musisz wrócić do tego. Jak musisz, to się, powiem tak ci szczerze, e, powiem tak szczerze, do tego się, ym, jak wejdziesz w tryb takiego regularnego y, grania, wrzucania treści, to potem jest tak już luźno.
Tak, tak, tak. Trzeba, trzeba się przyzwyczaić.
Potem po prostu z automatu lecisz, wrzucasz i tyle, nie?
Mhm. Tak. Dlatego no, trzeba się przyzwyczaić. Dla, też będę trochę tak gadał dziwnie, no bo, bo nie wiem co, nie wiem co mówić.
Dlaczego dziwnie? Dlaczego dziwnie? Nie rozumiem.
No bo już się mieszam, wiesz, waham się, nie wiem co powiedzieć. Tak.
Mów na temat.
No mówię, no ten.
To jest tak bardziej, powiem, no trzeba gadać na temat, a nie...
A masz żarcie, czy ci dać?
Ja teraz, ja teraz daję mu rady, nie?
Dać ci żarcie, czy nie? Bo ja mam dużo.
Nie, nie potrzebuję. Powiem ci, trzeba po prostu gadać na temat. Jeżeli nie gadasz na temat, to nikt cię nie będzie chciał słuchać, nie? Bynajmniej ja jako odbiorca bym
Powiem wam tak, w najbliższej przyszłości,
treści jakikolwiek, to bym...
w najbliższej przyszłości planujemy też zbudować sobie domek tutaj z takich wiśniowych, z takiego wiśniowego drzewa, co fajnie, fajnie w sumie wygląda i jestem szczerze bardzo ciekaw tego domku, jak on wyjdzie. No, ja tam zbytnio.
Możemy zrobić ewentualnie, możemy ewentualnie zrobić tak, że jeden odcinek będzie wlatywał na jego kanał, a drugi odcinek będzie wlatywał na mój kanał i tak na zmianę.
Tak, dlatego, dlatego link do, do, do kanału CzosneQ macie w opisie. Zapraszam gorąco i serdecznie i polecam ten kanał. Nie, to nie jest reklama, tylko po prostu szczerze polecam kanał, bo trochę oglądałem, też miałem jakieś tam szoty z tego, z live'ów, ale to, to już jest prywatne teraz archiwum, więc to już nie udostępniamy nigdzie.
Nie wypowiem się, nie wypowiem się na ten temat, zostawię to dla siebie.
Także tak, ja też. Tego, tego na wizji nie musimy.
To jest rzecz, o której bym nie chciał, to jest rzecz, którą bym chciał zapomnieć, ale dobra, mniejsza. Ale przecież jeżeli by kogoś ciekawiło, to wejść na live z, na live z grudnia z dwa tysiące dwudziestego roku.
Tak.
Znajdzie się tam coś, jedna rzecz taka
Ciekawe.
mała wpadka.
No ale to musicie dokładnie oglądać i nie wiadomo, w którym to było momencie, sam teraz szczerze nie powiem, bo nie wiem.
To będzie chyba ponad, po ponad godzinie, albo tak gdzieś około czterdziestej minuty to będzie, więc...
Tak. Ja sobie tu powiększam też mój magazyn. Może nie tylko magazyn, co, co coś tu zrobimy z tego.
Ale wiesz, że mi się w moją przestrzeń w-, w-, wpieprzasz.
O kurwa, faktycznie.
Ja cię chciałem... Specjalnie przecież rozmawialiśmy na ten temat, że masz mieć... Yy, przestawiałem, zabudowałem się.
Dobra, dobra. Już? Już, już mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma, jesteśmy osobno.
Nie powiem wam, że jest ciekawie. Myśleliśmy, że taki...
Albo będziemy jeszcze...
Myśleliśmy, że taki seed do dupy nam się zrobił, ale no nie jest najgorzej.
Albo będziemy jeszcze...
No.
Tak jakby to ująć. Chyba że będziemy robić tak, że będziemy wszystkie odcinki, w każdym, wszystkie odcinki po kolei będziemy, będziemy wstawiać i na mój, i na, na twój kanał, tylko że po prostu yy, nie wiem, jakby to ująć. No tak, po prostu, żeby, żeby było, że na jednym odcinku jest moja perspektywa, na drugim twoja i będzie na, na moim kanale jest jed, będzie tak samo, że jak, jak na jednym odcinku jest twoja perspektywa, na drugim moja i tak dalej, nie?
Mhm. Przypomnij mi, przypomnisz mi coś zaraz.
A żeby było, bo troszeczkę, bo tak, bo tak z drugiej strony myślę, że bez sensu byłoby to tak, że no, bo na przykład na jego kanale byłoby tak, byłby jeden odcinek, potem następny byłby trzeci, piąty, siódmy i to tak, i to tak troszeczkę by bez sensu wyglądało, a za to u mnie byłby drugi, czwarty, szósty.
To to nie, to tak nie robimy. Chyba że u ciebie będą, chyba że u ciebie będą live'y z serwera, a u mnie będą odcinki. Jak tak wolisz.
Mm, na razie ja bym bardziej chyba już kierował się, że u ciebie live, bo ty masz troszeczkę lepszy sprzęt, jeżeli chodzi do streamowania.
Te, teraz już tak. Teraz już tak.
Więc ja bym bardziej preferował, żeby u ciebie były live'y.
Mhm.
No ale to jeszcze z czasem wyjdzie.
Mhm. Przypomnij mi tylko, yy, żeby zrobić obsydian woda do lawy czy lawa do wody?
Żeby zrobić obsydian, potrzebujesz wylać lawę, wodę na lawę.
Wodę na lawę. Dobra.
No.
Czyli biorę wod- wiadro wody. No, nie mogę wziąć wiadra wody, ciekawe.
A czekaj, przecież mamy, przecież mamy już w Game Rulach, potrzebujemy dwa wiaderka lawy. Generalnie. Dwa wiaderka lawy, bo teraz od jeden dziewiętnaście trzy jest Game Rule na, na nieskończoność źródełka lawy.
Po co?
I ja tworząc ten świat zrobiłem ten Game Rule. Ustawiłem na true, czyli że jakbyśmy mieli dwa wiaderka lawy, przynieś mi, przynieś mi ogólnie.
Jak znajdę.
Przynieś, znajdź dwa wiaderka lawy, przynieś ze, ze sobą dwa wiaderka lawy.
Yy, jesz- jeszcze wam powiem, że jak coś to nagrywamy na wersji Minecrafta jeden dwadzieścia. Ja na Optifine, a Kuba, Kuba chyba też na Optifine. Tylko że ja mam Fullbrighta i to akurat teraz jest przydatne dla mnie, bo na odcinkach będzie więcej widać.
I tak zapowiem, że jeżeli wrócę do nagrywania, to pod koniec roku będzie, będzie podsumowanie wszystkich no- nowości, jakie się pojawiły w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i tak będę nagrywał co roku.
No i, i ja zrobię, ja się oferuję do tego, że zrobię śmieszne szoty z twojego <laughs> kanału. Niektóre.
Kurwa, zakopałem się gdzieś. Yy, o kurde, zapomniałem, że tu nie można przeklinać. Dobra, to się wytnie. To na montażu, montaży, montażysta, czyli ja wytnę. No ale to już inaczej. Dobra, bo ja nie chcę, ja nie chcę teraz fortuny. Kurwa, nie mam normalnego. <laughs> Nie umiem, nie umiem, nie umiem. Nie mam normalnego kilofa, tylko mam z fortunką i jest problem. Drobny. Cicho, pies, bo ja tu nagrywam odcinek, a ty mi się... Ty mi gadasz. Czy wyjesz w sumie.
O czym byś chciał jeszcze prowadzić swój kanał?
W sensie o...
Poza tym, bo tak, bo jedna z, nie oszukujmy się, jedna seria z Min- jedna seria z, y, z Minecrafta to jednak szału to nie będzie.
No, mógłbym nagrywać w sumie... Moment, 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 trzeba uciekać. Trzeba uciekać. O kurde.
O, jeszcze pytanie y, takie, jak, jak nazwiemy, jak nazwiemy ten serwer?
Powiem, powiem tak, że dużo mam gier, nie?
Jak nazwiemy bardziej nie serwer, tylko jak nazwiemy serię? To jest dobre pytanie.
To się pomyśli po odcinku i widzowie już pewnie wiedzą, a mi się... O kurde.
Właśnie y, moim zdaniem już, ja bym chciał wiedzieć już teraz. I moim zdaniem potrze- fajnie byłoby wiedzieć
No to rozpocznijmy dyskusję na ten temat.
tak już.
Ja uważam, że ta, ta seria powinna się nazywać...
Hmm.
Śmiesznie. Nie wiem. W sumie nie wiem.
To?
Muszę, muszę na tym pomyśleć. Możesz mi pomóc.
Ja mam pomysł po prostu, żeby to tak nazwać, tak po coś w stylu luźne, gr- luźne granie, i- luźne granie w Minecrafta i tyle. Po prostu ta seria by miała tak na.
Hmm.
Co o tym sądzisz?
No, może być w sumie.
Po prostu tak, nie, nic specjalnego, bo i tak czy siak to nie ma być coś specjalnego.
To ma być po prostu normalne, normalne odcinki. Takie, co się da, daje oglądać. Nie wiem, sześćdziesiąt F P S mam w, w tym, w O B S-ie to.
Zwykły let's, zwykły let's play z Minecrafta i nic więcej.
O, może let's play, let's play, let's play Minecraftowy, tak, tak nazwiemy hashtag. Będą odcinki ponumerowane.
Mm. Let's play, a znaczy bardziej ten let's play to takie troszeczkę sztampowe już będzie.
Tak, tak.
A jeszcze nie spotkałem się, nie spotkałem się z nazwą takie luźne granie w Minecrafta, z taką serią jeszcze.
No. Dobra, ja sobie, ja, ja sobie zrobię miniaturkę do filmu.
I nazwą.
Znaczy screena, żeby sobie...
No bo to się jeszcze w międzyczasie wymyśli, może masz rację.
Screena, żebym sobie z miniaturki zrobił.
Dobra, tak czy siak.
A dobra, ja się w twoim...
Powiem tak, jest źle, bo nie mogę znaleźć lawy.
Idź do podziemi.
No, idę. Na którym poziomie mam być mniej więcej?
Na minusowych koordynatach często jest lawa.
A po ile te od...
W klatkach, więc musisz być.
You found e... Coś tam, coś tam, jakieś gówno.
A weź, bo tam są dobre itemy.
No jest dziewięć diamentów, czterdzieści pięć kostek lodu, sześć yy, złotych marchewek i trzydzieści dziewięć yy, żelaza.
O.
Tylko że ja mam pełne ekwip-, pełny ekwipunek.
Super.
Musiałbyś tu przyjść na chwilę. Jakbyś mógł, to ja cię teleport...
A na jakich koordynatach jesteś?
Ja cię w tej chwili teleportuję do mnie. A, ta skrzynka zniknęła. Chyba. Kurwa. No to tego, tego się nie spodziewałem.
No bo ono po to się znika.
Dobra, kopię się dalej, a ty możesz zginąć i iść dalej. Tam, co robiłeś tam, co... Nie wiem, nie wiem.
Potrzebowałbym, potrzebowałbym marchewki.
Złotej?
I ziemniaka. Nie, po co mi to?
A, normalnej. Nie wiem, myślałem, że będziesz jakieś mikstury robił.
Po co mi mikstura?
Mógłbyś mi przynieść kilof normalny? Bo nie mam w sumie się czym kąpać, a nie chcę tego diamentowego. Chociaż w sumie mógłbym go naprawić potem.
Mogę. Ale jak masz diamenty i masz drewno, to możesz sobie skraftować przecież
To cho-, chodź tu, chodź tu na chwilę.
normalne.
Teleportuję cię. Yy,
Chwila, chwila, bo jak... Daj mi chwilkę.
no.
Dosłownie daj mi sekundkę. I jakoś to będzie. Hop.
Dobra, bo odcinek już trwa czternaście minut, to ja nie wiem, czy może...
Oj tam. Im więcej, tym lepiej.
Dopiero... To ile, ile ma trwać? Bo potem, no właśnie, im więcej, tym więcej ja mam montowania.
Chociaż może czas to na... To czas jest na zakończenie, jak z racji tego, żeby jakiś pierwszy nie był jakiś mega długi.
No, żeby nie było mega długi, napiszcie, czy w ogóle ta seria ma sens, także dziękuję wam za oglądanie, ze mną był e, CzosneQ i żegnamy serdecznie. Do zobaczenia.
Bajo.